Odcinek powstał dzięki wsparciu Funduszu Inwestycyjnego Zolkiewicz & Partners.
Czy pieniędzy może być zbyt mało? Każdy, kto czuł niezadowolenie po sprawdzeniu zawartości swojego portfela albo stanu konta bankowego, może uznać to pytanie za ponury żart. Oczywiście, że tak, odpowie taka osoba. Pieniędzy może być zbyt mało, przecież większość z nas w różnych okresach życia miała ich mniej niż pragnęła bądź potrzebowała. Trudniej odpowiedzieć na precyzyjniejsze pytanie. Czy pieniędzy może być zbyt mało w gospodarce? Czy ilość pieniądza posiadana przez uczestników wymiany rynkowej i pośrednicząca w transakcjach może być zbyt mała? Czy pieniądza może być niewystarczająco dużo, aby umożliwić mu bycie pieniądzem? Jeśli za właściwy punkt wyjścia rozważań przyjmiemy politykę współczesnych państw, to odpowiedź będzie brzmiała: tak, pieniądza może być zbyt mało. Dlaczego? Kiedy gospodarka rośnie i rozwija się, potrzeba większej ilości pieniądza, która odzwierciedli monetarną wartość nowych dóbr i usług oraz będzie obsługiwać coraz liczniejsze transakcje. To jeden z powodów, dla których w ramach polityki monetarnej banki centralne kontrolują podaż pieniądza przez manipulowanie stopą redyskontową, kupno lub sprzedaż rządowych papierów wartościowych albo zmianę poziomu stopy rezerwy obowiązkowej. Wszystko opiera się na niewyrażonym wprost, lecz przyjętym implicite założeniu, zgodnie z którym całkowita wartość nominalna pieniędzy w obiegu powinna równać się całkowitej wartości obrotu towarów i usług na rynku w danym okresie. Stąd jedynie krok do uznania konieczności kontrolowania podaży pieniądza i przyznania bankowi centralnemu wyłączności na emitowanie pieniądza. Jednak czy jest to właściwy punkt widzenia? Bank centralny, będący monopolistą na emisję legalnego środka płatniczego, ma narzędzia do prowadzenia polityki monetarnej. Niektóre umożliwiają teoretycznie niemal nieograniczone zwiększanie podaży pieniądza. Przykłady Zimbabwe po roku 2000 albo współczesnej Wenezueli pokazują, że możliwość nieskrępowanego tworzenia pieniądza niepokrytego żadną realną wartością jest faktycznym zagrożeniem. Czy nie byłoby jednak jeszcze niebezpieczniejsze, gdyby rządy i banki centralne w ogóle nie mogły zwiększać ilości pieniądza? Może potrzeba umiarkowania w sterowaniu podażą pieniądza, a nie całkowitego zaniechania zwiększania ilości pieniądza na rynku, bo w takim wypadku pieniądza mogłoby przecież po prostu zabraknąć. Dziś trudno znaleźć dobro, które spełniałoby wymogi bycia dobrym pieniądzem, a co do którego mielibyśmy pewność, że jego podaż nie ulegnie zwiększeniu. Nawet najcenniejsze metale szlachetne nadal są wydobywane i wciąż odkrywa się ich nowe pokłady, więc nie ma pewności, że pewnego dnia na przykład podaż złota znacząco nie wzrośnie. Oprócz tego niemal każdy surowiec mogący stać się pieniądzem towarowym ma zastosowanie niemonetarne. Złoto jest wykorzystywane w przemyśle i w produkcji biżuterii, co pozostaje nie bez wpływu na zmianę jego wartości na rynku. Dlatego spójrzmy na fikcyjny przykład, który pomoże lepiej zilustrować zagadnienie.
Przenieśmy się do odległej galaktyki, choć nie tak dawno temu. Kosmici z Praxis odkryli pozostałości po asteroidzie, która przed eonami uderzyła w ich rodzinną planetę, pozostawiwszy po sobie ogromny krater i nieznany minerał w postaci połyskliwego kruszcu, zupełnie nieznanego na ich świecie. Minerał nazwano mizezjum, a Praksyjczycy szybko przekonali się, że jest to bezpieczny i nieradioaktywny metal, który z jednej strony charakteryzuje się trwałością i wytrzymałością, a z drugiej strony łatwo go przetopić i podzielić na mniejsze, poręczniejsze jednostki. Mizezjum było na tyle wyjątkowe, że każdy Praksyjczyk natychmiast je rozpoznawał. Nie sposób było stworzyć podróbkę albo niezauważenie zastąpić innym materiałem. Kosmiczny kruszec stał się ulubionym materiałem praksyjskich jubilerów, znalazł zastosowanie w produkcji przewodów elektrycznych, a drobne płatki mizezjum zaczęto dodawać do potraw i napojów, ponieważ wielu uwierzyło w moc leczniczą minerału. Wkrótce dokonano ważnego odkrycia. Otóż mizezjum stało się na tyle powszechnie pożądane i było na tyle proste do podziału i obróbki, że mogło rozwiązać odwieczny problem Praksyjczyków, czyli uciążliwość związaną z barterem. Dotąd kosmici, choć pomysłowi w wielu dziedzinach, gospodarczo pozostawali na prymitywnym poziomie wymiany bezgotówkowej. Wynalazek powszechnie akceptowalnego środka wymiany i wykorzystanie mizezjum jako pieniądza kruszcowego było istną rewolucją. Powstały mennice odlewające sztabki i wybijające monety z tego kruszcu, a dzięki niezwykłym właściwościom minerału łatwo było sprawdzić, czy dana sztabka lub moneta zawiera tyle drogocennego metalu, na ile opiewał wybity znak pieniężny. Gospodarka Praxis oparła się na standardzie mizezjum. Aby ułatwić przechowywanie i transport gotówki, wprowadzono papierowe noty opiewające na konkretną ilość kruszcu. Odtąd sam drogocenny metal należący do milionów różnych Praksyjczyków mógł bezpiecznie spoczywać w skarbcach takiego czy innego banku, a w wymianie handlowej kosmici posługiwali się misesnotami. Każdy z nich był oznaczony informacją, na ile mizezjum można go wymienić w banku. Dzięki temu na co dzień mieszkańcy Praxis nie musieli dźwigać ciężkich sztabek ani monet, bo te leżały na ich kontach bankowych, a do kupna i sprzedaży używali misesnotów z oznaczeniami odpowiedniej ilości kruszcu, takimi jak gram mizezjum, dekagram mizezjum czy kilogram mizezjum. Tak urządzony system pieniężny funkcjonował przez dekady, ale jak to w odległych galaktykach bywa, nic nie trwa wiecznie. Nastąpiły dwie zmiany. Po pierwsze, wyczerpały się złoża mizezjum. Minerał pochodził z asteroidy z odległej części galaktyki i nie istniał w stanie naturalnym na Praxis. Praksijscy astronomowie przepowiedzieli, że nie ma szans, aby kolejna asteroida zawierająca mizezjum zbliżyła się do ich planety w ciągu najbliższych mileniów. Kiedy ostatnie kawałki drogocennego metalu przyniesione przez ciało niebieskie z dalekich rubieży zostały wydobyte i przetworzone, pokłady mizezjum zniknęły.
Odtąd istniało już jedynie tyle kruszcu, ile znajdowało się w użyciu w przemyśle i w postaci pieniądza. Po drugie, mizezjum straciło pozamonetarne zastosowanie. Złoto, srebro i miedź okazały się efektywniejsze i tańsze w użyciu do produkcji przewodów elektrycznych. Moda na Praxis zmieniła się, kiedy wielka trendsetterka ogłosiła koniec jednego stylu w ubiorze i początek drugiego. Dlatego z dnia na dzień biżuteria z mizezjum poszła w odstawkę, a jubilerzy musieli szybko przejść na handel pierścieniami i naszyjnikami z korali i bursztynów. Wreszcie, po latach badań prowadzonych przez ekspertów Dietetycznego Uniwersytetu Praxis, oznajmiono, że mizezjum nie ma żadnych właściwości odżywczych, nijak nie pomaga organizmowi i nie jest środkiem leczniczym ani nie wpływa pozytywnie na zdrowie. W obliczu wyczerpania się złóż mizezjum i utraty wszystkich funkcji kruszcu oprócz pieniężnej, w umysłach niektórych praksyjczyków pojawiło się pytanie, czy mizezjum nadal może pełnić rolę pieniądza? Wszak gospodarka rozwija się i kwitnie, każdego dnia tworzona jest nowa wartość na rynku, a mizezjum nie przybędzie już ani grama więcej. A do tego wszyscy zrezygnowali z użycia go w innej roli niż monetarna. Część postępowych kosmitów poszła dalej. Pojawił się postulat odejścia od standardu mizezjum i propozycja drukowania papierowych misesnotów, które nie odnosiłyby się już bezpośrednio do ilości kruszcu leżącego fizycznie w banku, lecz byłyby jedynie symbolicznym środkiem wymiany nakazanym do użytkowania wszystkim praksyjczykom. W przeciwnym razie, wołali praksyjscy progresywiści, czeka nas tragedia, którą na innych planetach nazywają deflacją. Jeśli towarów i usług na rynku będzie przybywać, a mizezjum już nie przybędzie, to w jaki sposób skończona ilość kosmicznego kruszcu będzie w stanie dalej pełnić funkcję pieniądza w obliczu potencjalnie nieskończonej liczby nowych dóbr w gospodarce? Czyż na każdą nowo powstałą wartość rynkową, którą dzisiaj szacujemy na kilogram mizezjum, nie powinniśmy możliwie szybko wydrukować papierowego misesnota z napisem kilogram, aby ilość pieniądza odpowiadała stanowi faktycznemu gospodarki? Fikcyjny przykład mizezjum pozwala rozważyć hipotetyczną sytuację, gdzie pieniądz, który zaczynał jako typowy pieniądz towarowy, zyskuje dwie nowe cechy. Jego ilość na rynku jest stała, to znaczy niemożliwa jest inflacja monetarna pieniądza faktycznie opartego na standardzie mizezjum, oraz utracił on wszystkie pozamonetarne zastosowania. To znaczy praksyjczycy cenią go, gromadzą i posługują się nim wyłącznie jako pieniądzem, bez rozważania ewentualnych alternatywnych zastosowań w produkcji, ponieważ wszystkie te alternatywne funkcje odeszły do lamusa. Skoro tak, to możemy spojrzeć na mizezjum jako na czysty pieniądz nieinflacyjny, a to pozwala na eksperyment myślowy i zadanie pytania, po co ludziom tak naprawdę pieniądz? W zupełnie innej galaktyce, na skromnej trzeciej planecie od gwiazdy zwanej Słońcem, kilkadziesiąt lat solarnych temu pewien ekonomista odpowiedział na to pytanie. Ludwig von Mises, bo o nim mowa, napisał w swoim opus magnum Ludzkie działanie: pożytek z pieniądza uwarunkowany jest wielkością jego siły nabywczej.
Żaden człowiek nie gromadzi określonej liczby monet, ani pieniędzy o określonym ciężarze. Wszyscy chcą mieć zasób gotówkowy o określonej sile nabywczej. Co to oznacza? Zarówno człowiek, jak i praksijczyk lub inna istota obdarzona umysłem zdolnym do racjonalnego myślenia nie pragnie posiadać pieniądza, niezależnie czy środkiem wymiany byłoby złoto, mizezjum czy muszelki, po to, aby mieć określoną ilość danego materiału. Znów cytat. Zarówno jednostka, jak i społeczeństwo zawsze odnoszą korzyść z wymiany pośredniej i posługiwania się pieniądzem, bez względu na to, czy podaż pieniądza jest duża czy mała. Zmiany siły nabywczej pieniądza przyczyniają się do zmian w podziale bogactwa między poszczególnymi członkami społeczeństwa. Ci, którzy pragnęliby się wzbogacić na takich zmianach, mogą uznać podaż pieniądza za niewystarczającą lub nadmierną. Funkcją pieniądza jako pieniądza, a więc z wykluczeniem jego pozamonetarnych zastosowań, jest bycie środkiem wymiany, co oznacza dobro, które ludzie nabywają nie po to, żeby je skonsumować lub wykorzystać do celów produkcyjnych, lecz po to, żeby w przyszłości wymienić je na dobra, których potrzebują do własnej konsumpcji lub produkcji. Pieniądz to rzecz, która pełni funkcję powszechnie akceptowanego i używanego przez wszystkich środka wymiany. Jest to jego jedyna funkcja. Wszystkie inne funkcje, które przypisuje się pieniądzowi, stanowią wyłącznie różne aspekty tej jego podstawowej i jedynej funkcji. Podstawowym błędem, który popełniają postępowi praksyjczycy domagający się sztucznego zwiększenia podaży papierowego pieniądza przez dalsze drukowanie misesnotów i który popełniają współcześni obrońcy inflacji pieniężnej kontrolowanej przez bank centralny, jest mylne i często nieuświadomione utożsamianie pieniądza z bogactwem, a dokładniej popytu na pieniądz gotówkowy z pragnieniem powiększania bogactwa. To prawda, że rozwój gospodarczy oznacza powstawanie coraz to nowych dóbr i usług oraz tworzenie wcześniej nieistniejącej wartości rynkowej, ale za powstawaniem nowych wartości nie musi iść kreacja większej ilości pieniądza, ponieważ, jak zauważył Mises, każda ilość pieniądza dostępnego w całej gospodarce wystarcza, by wszystkim zapewniać możliwość korzystania z wszelkich udogodnień, jakie daje i może dać pieniądz. Wybór dobra, które mogłoby służyć jako środek wymiany i pieniądz, nigdy nie jest obojętny. Od niego zależą zmiany siły nabywczej spowodowane czynnikami pieniężnymi. Trzeba tylko odpowiedzieć sobie na pytanie, kto powinien dokonywać tych zmian. Ludzie kupujący i sprzedający na rynku, czy rząd? Jak wobec tego funkcjonowałby nieinflacyjny pieniądz, którego ilości nie można byłoby zwiększać, albo byłoby to tak trudne, że aż nieopłacalne? Przecież istnieje jedynie określona jego ilość. Wróćmy do Praksijczyków i ich mizezjum. Załóżmy dla uproszczenia, że masa kruszcu, który wydobyto z krateru po asteroidzie, wynosiła 100 tysięcy ton. Gdyby przyjąć, że całe 100 tysięcy ton spoczęło w skarbcach banków, a w realnej wymianie handlowej funkcjonuje za pośrednictwem papierowego ekwiwalentu, czyli odpowiednich misesnotów, to oznaczałoby to, że w gospodarce znajduje się 100 milionów banknotów opiewających na kilogram mizezjum albo odpowiednio więcej ich odpowiedników w banknotach gram mizesium albo dekagram mizesium. Załóżmy, że w pewnym roku jednokilogramowy Mises Note pozwalałby na zakup jednej praksę owcy, dającej błękitną wełnę i zielone mleko. Ponieważ gospodarka rozwija się energicznie, praksyjczycy się bogacą, a ilość pieniądza na rynku pozostaje bez zmian, to mamy do czynienia z naturalną deflacją cenową. Po 10 latach ta sama prakse owca kosztuje już jedynie dekagram mizesium. Po 50 latach kosmiczne zwierzę warte jest już jedynie gram mizesium. Co teraz, jeśli ceny prakse owiec nadal będą spadać? Czy banki podzielą przechowywany kruszec na półgramowe kawałki, a później rozbiją na drobinki mające ćwierć grama, następnie decygramy, miligramy, nanogramy? Czy ostatecznie będzie się handlować pojedynczymi atomami mizesium? To problem, który nie jest problemem, ponieważ o ile niepraktyczne byłoby nieustanne dzielenie pieniądza kruszcowego, o tyle nie ma istotnych przeciwwskazań, aby banknotowe ekwiwalenty opiewające na daną ilość drogocennego metalu dotyczyły coraz mniejszych jednostek, tak jak w realnym świecie dzieje się to z nieinflacyjnymi kryptowalutami, takimi jak Bitcoin. Wszak w codziennym użytku będą Mises Noty, a nie fragmentaryczne kawałeczki kruszcu mizesium. Jeśli jednak uznamy to za problem, to trzeba podkreślić, że jest to problem natury technicznej i logistycznej, a nie ekonomicznej. Przypomnijmy jeszcze raz za Ludwikiem von Misesem. Każda ilość pieniądza dostępnego w całej gospodarce wystarcza, by wszystkim zapewnić możliwość korzystania z wszelkich udogodnień, jakie daje i może dać pieniądz. Warto zatem troszczyć się o to, aby pieniądz opierał się na czymś więcej niż jedynie na dekretach państwa, a nie o to, abyśmy mieli go w wystarczająco dużej ilości, ponieważ jednostka pieniądza nie ma jednej określonej na zawsze siły nabywczej. Siła nabywcza dostosowuje się do nowej podaży dóbr. Inaczej mówiąc, za tę samą jednostkę pieniądza możemy po prostu kupić większą ilość dóbr, jeśli tych dóbr przybędzie, lub mniejszą, jeśli dóbr zaczęłoby ubywać. To drugie jednak, biorąc pod uwagę pomysłowość praksyjczyków, wydaje się mało prawdopodobne. Autorem scenariusza jest Mateusz Błaszczyk, współtwórca wideopodcastu Klasa Atlasa. Zapraszam na stronę prostaekonomia.pl, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszego portalu na Facebooku. LINKI znajdziecie w opisie filmu.